Szeregowy Dziemieszkiewicz. Jak wam w wojsku podoba się?
Dziękuję, obywatelu pułkowniku.
A do szkoły oficerskiej pójść chcielibyście?
Ale wojna się skończyła, obywatelu pułkowniku.
Tu się bardzo pomyliliście. Wojna ciągle trwa. Bandyci strzelają. Spokoju nie ma. Wy nam pomożecie, my wam też. Rozumiemy się?
Nie bardzo, obywatelu pułkowniku.
Będziecie do nas przychodzić. No powiedzmy raz na tydzień. Opowiecie, co tam żołnierze na kompanii mówią. No jak będzie?
Rok minie, Dziemieszkiewicz, i obywatel pułkownik puści was do domu.
No как? Договорились?